Serdecznie Was witam i Wam jesteście, że są wakacje wśród nas. Wam zaprezentowaliśmy, że są takie dwie kasety, dostałem na urodziny od pani Marioli Żebrowskiej, których pozdrawiam. Którym pozdrawiam Was od pani Marioli Żebrowskiej i ode mnie. No to dwie kasety Siwaki 120 minut. I wraz z kodem, których Wam pokazamy. Siwaki SVE 120 HG. I zobaczcie, co jest za nami. No to jest coś. Kaseta przeznaczona wyłącznie do odtwarzania magnetowidowych VHS. Pora rozpakować i nasze. Pora na rozfoliowanie. Tu, czyli dostałem już. No to więc tak dostałem na urodziny od pani Maroli, których wierzyłem. No to wierzyłem to. Tak musi dostać. Pora na rozfoliowanie. Przyszło to rozfoliowanie i wam tą kasetę zażyczyłem na życzenie. No to jeszcze mam drugą na zapas. Co ja będę nagrał reklamy i zapowiedzi, już niedługo reklamy i zapowiedzi, jak zapowiadałem. I dostałem na urodziny 21 czerwca 2023 roku. Przeżywaliśmy te momenty niektórych, a wam pokażę tą kasetę VHS Siwaki, których pokochały. Pachnie. Świeżutko. Tak wierzymy, oto prezentuje się kaseta VHS. Nami są jakaś kod kreskowy, a to oto jest na taśmie, których taśma jest, wygląda jakaś czarna. Jeszcze naklejeczki, których pokażę wam, nagrywamy już niedługo. Cokolwiek chcecie. Jeszcze nakleję. Przede wszystkim naklejkę. Pokażemy, czy to można naklejać. W taki sposób możecie nakleić. I oto fajna kaseta VHS. VHS to najnowsza polska dziedzina, których z powrotem te kasety VHS będą cieszyć z naszym powrotem. Oto wam zakleję.
O, to tak już musi być ta naklejeczka. Tak musi być taka naklejka. Bo to nic nie da się wyprodukować. O, to jest, zaprezentuję wam kasetę VHS Shivaki. Shivaki. To już jest nasza polska kaseta. Oto jakiś Tokio, Japan, których nie wymyślił. Pora na fajne życie. Jak możecie zakleić. Zakleić na tą suchą. A ona będzie taka, że to jest... Oto wygląda Super High Grade Video Cassettes. Oto kaseta prezentuje. SP LP. Standard Play, Long Play. To czyli fajna kaseta, których kochałem nie jeden lat, ale niestety już musiałem porozklejać, bo to takie VHS-iki nieco. Ale wam pokażemy. Wam za moment będziemy nagrać już niedługo. Z magnetowidem będziemy mieć nagrane tylko do reklam i zapowiedzi, jeszcze do TV, jeszcze do teledysków. Do teledysków można więc schować śmiało. Na teledyski można tylko nagrać. Jak będę miał z 300 minut, to zrobię teledyski. Będę musiał nagrać. Serdecznie Wam dziękuję. No to jeszcze jedna kaseta się przyda. To jeśli wiesz, do czego to służy, to znak, że czas przejść na emeryturę. Kaseta VHS dla Ciebie i nie każdy co na kanale. A teraz dziękuję Wam za prezentowanie rozfoliowania produktu Shivaki Super HG, to czyli Super High Grade Video Cassettes i E120. Oto Shivaki. Serdecznie Was dziękuję, a Wam pozostawiam tę kolekcję kaset VHS, ale jeszcze wam pokażę. To jest, mam już fajne kasety, no to już ją nagrać. A jeszcze pokażę Wam już za niewiele te kasety, których mam jeszcze. No. No to Was będziemy czekać. O, i oto zaprezentowaliśmy ten kanał. Niektórzy, że jesteście z nami już. No to czyli więc po 8 latach kanału przeżywać oto Shivaki właśnie dla Ciebie. No to więc dziękujemy i do zobaczenia. Cześć. Widzimy się na wakacje.